Siemanko, moi kochani, z tej strony Paweł, a na dzisiejszym odcinku Arsenal traci fotel lidera, koncert zespołu Jakuba Modera i kolejny beznadziejny występ Napoli. Tak więc nie przedłużając, lecimy z tematem. Po 19. kolejce Arsenal stracił fotel lidera. Kanonierzy przegrali na własnym boisku z West Hamem 0-2. Całe spotkanie na ławce rezerwowych przesiedzieli Łukasz Fabiański i Jakub Kiwior. Jedno zwycięstwo w czterech ostatnich meczach. Końcówka roku w wykonaniu Arsenalu nie jest najlepsza. Zawodnicy Mikaela Artety w spotkaniu z West Hamem musieli sięgnąć po 3 punkty, by wrócić na fotel lidera. Natomiast West Ham wygrał dwa mecze z rzędu, a na murawie zabrakło Jakuba Kiwiora i Łukasza Fabiańskiego. Spotkanie znakomicie zaczęło się dla gości. W 13. minucie Tomasz Souček wykorzystał dogranie Bowena i wpakował piłkę do siatki. VAR sprawdzał, czy wszystko odbyło się zgodnie z przepisami. Ostatecznie arbiter wskazał na środek boiska. Arsenal miał przewagę, ale nie miał zbyt wielu sytuacji. Strzał Saki świetnie obronił Areola. Później sytuację zmarnowali Zinchenko i Jesus, a w końcówce pierwszej części w słupek trafił Saka. W drugiej połowie Arsenal starał się odrobić straty, ale to West Ham zadał drugi cios. W 55. minucie po dośrodkowaniu Dawida Raje pokonał Mavropons. Gospodarze nie zrezygnowali i atakowali dalej. Szukali gola kontaktowego. Zawodnicy Artety bardzo dużo strzelali, ale większość z tych strzałów była niecelna. Goście przetrwali ataki kanonierów. Gospodarze w tym spotkaniu oddali ponad 30 strzałów. Arsenal przez większość spotkania przeważał, ale efektu z tego nie było. W doliczonym czasie gry goście mieli rzut karny, ale strzał Benrahmy obronił Dawid Raya. Dzięki zwycięstwu West Ham wskoczył na szóste miejsce, a Arsenal jest drugi. To był znakomity mecz w wykonaniu Brighton. Mewy ograły Tottenham 4-2. Goście obudzili się za późno i nie zdołali odrobić strat. Tottenham był po trzech zwycięstwach z rzędu, natomiast Brighton nie potrafiło wygrać od trzech meczy. Piłka nożna pokazała, że potrafi być nieprzewidywalna. Na Amex Stadium grała tylko jedna drużyna. To był prawdziwy koncert w wykonaniu Brighton. Gospodarze prowadzili już od 11. minuty. João Pedro podał, a Jack huknął nie do obrony. W 23. minucie Dejan Kulusevski szarpnął za koszulkę Danny'ego Welbecka w polu karnym i uniemożliwił mu oddanie strzału. Po interwencji VAR-u sędzia wskazał na wapno. Jedenastkę pewnie wykorzystał João Pedro. Goście przespali pierwsze 45 minut, a Brighton, jakby miało lepiej nastawiony celownik, mogło prowadzić o wiele wyżej. Okazję miał m.in. James Milner, który trafił w słupek. W drugich 45 minutach tempo spotkania siadło.
Koguty starały się atakować, ale nie miały argumentów, a jak pojawiały się jakieś sytuacje, to Tottenham nie potrafił ich wykorzystać. Tutaj przewodził Richarlison, który marnował każdą sytuację, a jak trafił do siatki, to był na spalonym. Tak było w dwóch przypadkach. Niewykorzystane sytuacje się mszczą. I tak się stało w 63 minucie. Po błyskawicznie rozegranym rzucie rożnym strzał zza pola karnego oddał Estupinian. Tottenham był w szoku. W 69 minucie na murawie zameldował się Jakub Moder i błyskawicznie zarobił żółtą kartkę. Natomiast po podaniu Polaka w polu karnym faulowany był Ferguson, a jedenastkę ponownie wykorzystał João Pedro. Zanosiło się na pogrom, ale Tottenham obudził się w końcówce spotkania i odrobił część strat. Najpierw trafił Veliz, a 4 minuty później na 4-2 trafił Ben Davies. W doliczonym czasie gry w słupek trafił Højbjerg, ale więcej bramek już nie oglądaliśmy. Brighton z 30 punktami jest na miejscu ósmym. Tottenham uzbierał 36 oczek i jest piąty. Napoli po raz kolejny zawiodło. Mistrzowie Włoch zremisowali z Monzą 0-0, ale to goście mogli przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. W 68 minucie nie wykorzystali rzutu karnego. Z mistrzowskiej drużyny z poprzedniego sezonu nic nie zostało. To był kolejny beznadziejny występ Napoli. Monza postawiła autobus w bramce. Broniła nisko i skutecznie, natomiast Napoli grało wolno i przewidywalnie, by zaskoczyć gości. Ale to Monza mogła wywieźć z Neapolu komplet punktów. Choć w ofensywie nie grała nic specjalnego, ale dostała swoją szansę w 68 minucie. Goście otrzymali rzut karny. Do piłki podszedł Pessina, który nie strzelił, ale podał do bramkarza. W tym spotkaniu wiało nudą. Napoli miało problem z kreowaniem sytuacji. Pojawiły się też gwizdy niezadowolenia. W końcówce pierwszej połowy gospodarze mieli dwie sytuacje. Najpierw De Giorgio obronił strzał Anguissy, a chwilę później obok słupka strzelał Kvaratskhelia. Na początku drugiej połowy Gruzin miał kolejną dobrą sytuację, ale strzelił prosto w bramkarza. W końcówce posypały się kartki. Na trybuny wysłany został Walter Mazzarri. Piotr Zieliński grał do 70. minuty. Polak wykonywał stałe fragmenty gry, ale to tyle. Dostosował się poziomem do kolegów z zespołu. Napoli zremisowało i jest siódme, a Monza jest 12. W pozostałych wczorajszych spotkaniach Fiorentina pokonała Torino 1-0, Genoa zremisowała z Interem 1-1, a Lazio pokonało Frosinone 3-1. Także, moi kochani, z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Ja się już z wami żegnam. Także zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, byście byli na bieżąco z nowymi materiałami. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!